Dzień dobry, posmakuj. Z tej strony Paweł i dzisiaj przygotuję dla Ciebie klasyk marchewkę z groszkiem. Oglądaj do końca. Miłośnicy polskiej kuchni. Dzisiaj klasyczny dodatek, o którym wszyscy Polacy słyszeli, który wszyscy Polacy jedli i który nam najbardziej pasuje na przykład do kotleta mielonego, albo może do kotleta schabowego, a może do kotleta pożarskiego. Marchewka z groszkiem. I bardzo łatwo, bardzo szybko postaram się Wam przedstawić ten przepis. Mam już ugotowaną marchewkę, mam groszek zielony, mrożony. Jest sezon, widzicie, że jest zielony groszek, kupujecie, blanszujecie, wrzucacie do zimnej wody i macie taki oto piękny groszek. Proszę Was o to, abyście nie robili marchewki z groszkiem z konserwowanego groszku. Dlaczego? On jest, delikatnie rzecz ujmując, brzydki. Nie wygląda. A mi chodzi o to, żeby wszystko było smaczne, zdrowe, ale też przede wszystkim musi wyglądać. Nie gotujemy tego zbyt długo, gotujemy krótko, doprawiamy, wydajemy, podajemy. To jest poza tym dodatek, więc staramy się, żeby on był łatwy i prosty, smaczny. Kolejne pytanie. Jaki stosunek marchewki do groszku? Ja uznałem, że dam 50 do 50%, pół na pół. Jeśli lubicie bardziej słodki, dodajcie więcej marchewki. Jeśli lubicie bardziej groszkowy, dajcie po prostu więcej groszku. Wlewam i zagotowuję bulion drobiowy. Bardzo proszę. Gorący rondelek, bo ja nie lubię czekać, jeśli się nic nie dzieje, więc już możemy działać. Dorzucam marcheweczkę. Dodam groszek. On już jest zblanszowany, więc tak naprawdę potrzebujemy tylko je podgrzać i zagotować. Jeśli robilibyście z surowej marchewki, to prosta rzecz. Marchewkę kroicie w kostkę, podsmażacie na masełku, podlewacie bulionem, dusicie około 15 minut, aż będzie taka al dente, bardziej miękka niż al dente nawet, taka chrupiąca. Dorzucacie groszek, zagotowujecie. Pamiętajcie również o tym, żeby do marchewki dodać tłuszcz. W tym przypadku masło. W marchewce mamy prowitaminę A, która w organizmie przechodzi w witaminę A. I trzeba do gotowania na przykład dyni czy marchewki dodać troszkę tłuszczu. Smakuje wywar, bo naprawdę był mocny. Pięknie pachnie marchewką, groszkiem, a jest bardzo wyczuwalna słodycz. Naprawdę jest bardzo słodko. Mam przygotowany miód, ale nie będę z niego korzystał, bo tu w zupełności wystarczy. Nie chcę zrobić takiego słodkiego dania, bo zaburzy to też taki balans pomiędzy słonością a słodkością. Dodam troszkę soli.
Na gotującą się marchewkę z groszkiem, na ten bulion tak naprawdę dolewam troszkę zawiesiny i od razu mieszam, żeby mi to delikatnie się wszystko zaciągnęło. Nie za dużo, bardzo niewiele, żeby to nie był jakiś taki glut. Gdyby się Wam za dużo dodało, to dajcie od razu troszkę bulionu albo wody. Ta marchewka i groszek mają być lekko obklejone tym bulionem i tym takim, jakby powiedzieć, sosem. Spływa dobrze po łyżce, nie jest za gęste. Kochani, oto banalna marchewka z groszkiem. Napiszcie w komentarzach, jakie hity z dzieciństwa mógłbym dla Was przygotować na moim kanale. I absolutnie nie zapomnijcie o subie, lajku. Widzimy się już w kolejnym odcinku za tydzień. Do zobaczenia i cześć! Gdybyś chciał zobaczyć, jak przygotowuję mielonego do marchewki z groszkiem, to kliknij tutaj.